Na trzecim progu dofinansowania dostajemy maksymalnie 100% na wszystko. Jeżeli chodzi o koszty netto, należy pamiętać, że za VAT musimy zapłacić. Jeżeli będzie to nam wykonywała firma, to jest 8% VAT-u. Jeżeli natomiast będziemy sami kupować sobie materiały, to VAT-u do zapłaty mamy 23%. Niemniej jednak pomimo tego, że mamy 100% dofinansowania, to są pewne maksymalne kwoty dofinansowania, jeżeli chodzi o to, na co możemy ile dostać. A konkretnie pompa ciepła powietrze-woda o podwyższonej klasie efektywności maksymalnie 35 200 netto. Gruntowa pompa ciepła maksymalnie 50 900, kocioł gazowy kondensacyjny 15 300, kotłownia gazowa 18 500. Kotłownia gazowa jest wtedy, jeżeli nie mamy przyłącza gazowego i musimy je wykonać. Kocioł zgazowujący drewno o podwyższonym standardzie maksymalnie 20 400, kocioł na pelet drzewny o podwyższonym standardzie maksymalnie 20 400, ogrzewanie elektryczne maksymalnie 13 900, instalacja CO i CW maksymalnie 20 400, rekuperacja, czyli wentylacja mechaniczna z odzyskiem ciepła maksymalnie 16 700, a fotowoltaika maksymalnie 15 tysięcy. Jeżeli chodzi o ocieplenie, wymianę stalki okiennej, drzwiowej i tak dalej, maksymalnie 100% i tutaj kosztów maksymalnych za metr kwadratowy i tak dalej nie mamy.